Dzień dobry, nazywam się Marta Czarny i jestem agentem nieruchomości RE/MAX Speedway. Jestem dzisiaj w mieszkaniu, które już niebawem pojawi się w naszej ofercie. Mieszkanie na wynajem o powierzchni czterdziestu czterech metrów z pięknym widokiem na panoramę Zielonej Góry. Jestem tutaj, e, razem z Marzeną Rembowską,
Dzień dobry, witam serdecznie.
która pomaga mi w przygotowaniu mieszkania do sesji fotograficznej, jak i również pomoże przy zawieszeniu baneru. A jeżeli Państwo jesteście ciekawi, jak to mieszkanie wygląda, to zapraszam na króciutki filmik, a oczywiście więcej informacji udzielę pod numerem telefonu sześćset sześćdziesiąt jeden osiemset czterysta pięćdziesiąt. Do usłyszenia.